Cały ten premier, że prezydent, premier, tak, przepraszam, premier Słowacji, no to jest nazista, tak? To jest człowiek Putina w Europie. To jest facet, który zamordował dziennikarza i jego żonę. Miał iść siedzieć do więzienia <clears throat> za to zabójstwo. No ale uratował go fakt, że startował w wyborach, bo tam tak można startować, mimo że jest oskarżonym. I co się okazało? No i się okazało, że wygrał, tak? Bo dogadał się z Orbanem, że Orban wpuścił tych, pamiętacie, uchodźców i powiedział, że to <laughs> Unia Europejska. To samo co PiS robił, że po prostu wpuszczał z Łukaszenko tych uchodźców, a wmawiał, że sprowadzał ich jeszcze za wizy tutaj tych wszystkich Afrykańczyków, tych terrorystów. Teraz jak się nawet ostatnio była telewizja w tym ich miasteczku orlenowskim, pamiętacie, jak o, tu budujemy, sprowadzamy pracowników, zen, w świat rozszerzamy, bla, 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 to nie żadna migracja. Pamiętacie, że wszystko są nielegalni, <clears throat> gdzieś werbowani, nawet nie mający pojęcia o swojej pracy, po prostu przyjechali tak naprawdę buraki sadzić, a mieli w rafinerii pracować, no a teraz ich zostawili, tam się gwałcą, naprawdę się gwałcą, mordują, biją, no po prostu getto powstało pod Orlenem. No ale kogo to obchodziło? W telewizji się sprzedało, że to jest piękne otwarcie, coś tam czegoś, <laughs> tania praca, siła pracy. To jest takie bzdury, po prostu ci wszyscy pisowcy wszystkie te głupoty łykali. No i tak straszyli Polaków emigracją, sami ich sprowadzali, pokazując, że ich jest coraz więcej, co widać było na Uberach i gwałconych kobietach w Warszawie i innych dużych miastach. No <clears throat> i co się okazało? Oczywiście okazało się, że to zaskutkowało na Słowacji ta migracja i ci ciapaci, którzy tam na Słowacji wyjeżdżali od Orbana. No i po prostu wygrał wybory, bo oczywiście tępa wieś to łyka. Dlatego pamiętajcie, wieś zawsze musi mieć jeden głos, ludzie w miastach dwa głosy, ludzie z wyższym wykształceniem trzy głosy i wtedy naprawdę PiS miałby, nie wiem, 0,5%, no i tak byłoby sprawiedliwie. I co? No i wygrał wybory. No i w końcu jakiś taki, wiesz, no Polak się wkurzył, no i strzelił. <laughs> Widzieliście tych ochroniarzy, jak pospadali z kapci, kurwa, ci ochroniarze. Tak samo szkoleni jak w Polsce, widzę zapisu, <laughs> policjanci na ziemię polecieli. Ten się przewrócił, nikt go nie łapał, żeby se kark skręcił. Dlatego dziadka się rzucili, biednego. No, ale będą pomniki stawiać, no będą pomniki stawiać, jak Piłsudskiemu stawiali. No, stawiają teraz, no też strzelał, też mordował. W słusznej sprawie to pomniki, no więc ja uważam, że jak najbardziej pomnik zasłużony. Mówienie o tym, że to jakaś agentura ruska, no jak strzelasz do Putina i to agentura ruska, no <laughs> błagam was. No. Albo do tego Adamowicza porównywania. No gdzie Adamowicz, który po prostu był szykanowany w reżimowej telewizji pisowskiej, no był jaki był, ale po prostu wiesz, szykanowanie go i jeszcze wmawianie, że coś go z Platformy, może sam się zastrzelił Adamowicz, no po prostu się nożem dźgnął, no bo to był atak sam na niego, no. Tak samo tutaj, no. Po prostu <clears throat> opozycja fajnie budzi się na Słowacji, to jest fajny ruch.
To jest siła pokazania tego, że po prostu ludzie z demokracji mają dość być w tych papierkach urzędowych, gdzie po prostu demokracja jest wolna, a Putin wchodzi, PiS w ciągu 5 sekund rozwala wszystkie urzędy, ludzi zwalnia, a oni spółka Skarbu Państwa, Platforma 2 lata, kurde, żeby ich wywalić, no to im czas zajmuje taki, no. I to jest mega fajny sygnał, że po prostu naprawdę demokracja się radykalizuje i po prostu zaczyna widzieć zagrożenie wewnątrz siebie i oczyszcza organizm wewnątrz siebie z takich właśnie pijawek. Jest to bardzo dobry sygnał dla Polski, dla całego świata demokratycznego, że w końcu po prostu wiemy, że z wrogiem trzeba walczyć, a nie tylko po prostu, no nie wiem, gdzieś do sądów iść tak dalej i co. No to teraz sądźcie Putina, no sądźcie Putina, proszę bardzo, sądźcie Putina, sądźcie tego pisowskiego Szmyta, no co z tego, że jakiś wyrok sądu Szmyta <laughs> powstał. A czemu dla Kaczyńskiego jeszcze nie ma 3-miesięcznego aresztowania? On te same rzeczy, co Szmyt gada. Naprawdę, brawo, świat się budzi, pozdrawiam.